Witam Was w kolejnym filmie. Ostatniego nie dokończyłem, bo była trochę nerwowa sytuacja na polu, bo się zatlił kombajn. Ale koniec końców wszystko w porządku. Po prostu gdzieś zebrały się plewy przy kole pasowym od rotora i raczej to z tego powodu, bo później tam wszystko wyczyściliśmy, wydmuchaliśmy, zjechaliśmy do domu, posprawdzaliśmy i później jechaliśmy dalej kosić i było wszystko ok. Także raczej to był taki powód. Dzisiaj tutaj siejemy rzepak. Całe to pole po pszenżycie i po grochu. Tutaj jest 20 hektarów. To całe rzepakiem. Wcześniej nic nie nagrałem, bo ani nie ja uprawiałem, ani nie ja siałem. Teraz jestem ja tutaj na uprawie. Tata tutaj, jak pokazywałem przed chwilą, sieje. Jeszcze kawałek w tą stronę nam zostało. Także robimy to bezorkowo. Tam po grochu nie było nic robione, tylko kultywator, a po pszenżycie tutaj zlataliśmy to talerzówką, żeby to trochę przemieszać tą słomę. I teraz magnumem tutaj uprawiamy na głęboko sobie tym kultywatorem i bezorkowo siejemy rzepak. Dopiero teraz Magnum dostaje porządne testy, bo ma tu co ciągać dziewiątym biegiem, 1900 obrotów mniej więcej i ma co robić, także uprawia tu już drugi dzień, można powiedzieć, i nic tam się dalej z nim nie dzieje. Tam jeden wężyk był taki cienki, spękany od płynu chłodniczego, gdzieś tam trochę wyciekało, to wymieniliśmy ten wężyk i jak na razie to jest wszystko w porządku w tym ciągniku. Sobie na poprzeczniaku taką pętelkę zawijam, bo jak wiadomo, tu w Magnumie w ten sposób są biegi, bo trzeba wszystko przebijać, żeby dać na wsteczny. Także lepiej sobie zrobić pętelkę i jechać dalej. Także dzisiaj mamy 21 sierpnia. Wczoraj zaczął siew tego rzepaku. Dzisiaj nie wiem, czy skończy, bo mamy ładną pogodę i na pewno po południu będziemy chcieli jechać coś kosić dalej.
Także w ten sposób tutaj to wygląda. Jak najmniej przesuszamy tutaj tą glebę, chociaż deszczu ostatnio jest trochę, ale nie wiadomo, jak będzie dalej. Także jest uprawa, od razu siew, zanim ta gleba zdąży wyschnąć. Zobaczymy, co z tego rzepaku wyjdzie. Jak na razie w tym roku do Spirita kupiliśmy zatyczki, żeby siać co drugą ścieżkę, co drugą rurkę, żeby siać rzepak. Kiedyś jak mieliśmy Rapida zawieszanego, to mogliśmy sobie też tak robić i wychodził to lepiej ten rzepak. Dlatego do Spirita kupiliśmy te zatyczki i w tym roku też już tak robimy, żeby co drugą rurkę wysiewać ten rzepak. Dobra, uprawiamy dalej, może jeszcze coś z zewnątrz może jeszcze złapiemy do nagrania.
Już tu nam dużo nie zostało, niby kawałek, ale jeszcze tu, jeszcze poprzeczniaki. Także zjeżdżamy, bo już jest za 20 12. Musimy sobie przygotować przyczepy, przygotować kombajn i będziemy jechać kosić, bo jest ładna pogoda. A to jest jakieś tam 2-3 dni pogody jeszcze tylko mamy i później ma się to zepsuć z tego, co nam pogoda pokazuje. Także nie będzie później możliwości skończenia tego koszenia. Także zbieramy się do domu. Jutro rano najwyżej skończymy to sianie. No tutaj taki klin wychodzi, tu jest szerzej. I tyle. Najwyżej jutro jak będę jeździł tu w uprawie, to jeszcze pokażę dalej to ten siew. Ale dosyć miękko jest. Widać, jak tam ten ciągnik wpada po tym kultywatorze, to dosyć tutaj mamy głęboko uprawione. Dobra, dojeżdżamy do końca i jedziemy na gospodarstwo.